Cześć! W tym filmie omówimy sobie moduł projektów. Efektywne zarządzanie projektami staje się kluczowe dla osiągania sukcesów w każdej firmie, niezależnie od branży. Przejdźmy do modułu projekty. Dla tego modułu dostępne są trzy widoki. Widok w formie tabeli, czyli tabelaryczny, widok Kanban, gdzie projekty są przedstawione w formie kafelków w odpowiedniej grupie oraz widok kalendarza. Co ważne, w widoku kalendarza nie widzimy poszczególnych projektów, lecz zadania, które mają przypisany termin. Natomiast niezaplanowane zadania znajdują się pod tą ikonką. Dla projektów możemy również dodać pola niestandardowe. W tym celu przechodzimy do Dostosuj i dodajemy interesujące nas pole. Załóżmy, że chcemy mieć możliwość zdefiniowania, czy projekt jest prowadzony w Polsce czy za granicą. Dodajmy takie pole. Po dodaniu takiego pola będziemy mogli je wybrać podczas edycji projektu. Podobnie jak w innych modułach, mamy tu dostępne filtry i widoki. Pofiltrujmy sobie teraz wszystkie projekty, gdzie uczestniczę ja oraz Karol Szymański. Warto zaznaczyć tutaj, że to, po jakich uczestnikach mogę filtrować projekty, zależne jest od ustawień lidera w firmie. Chcę widzieć te projekty, które dotyczą kontrahenta Pixelowa. Dodajmy też taki filtr. Wyświetlają się nam teraz projekty odpowiadające wybranym filtrom. Zapiszmy sobie taki widok, tak abyśmy zawsze po wejściu w projekty widzieli właśnie te, które nas interesują. Oznaczmy jeszcze ten widok jako domyślny. Dodać projekt możemy na dwa sposoby. Albo za pomocą ikony plusa, lub bezpośrednio wpisując od razu jego nazwę, czyli inline. Podobnie na widoku Kanban. Możemy przypisać projekt od razu do konkretnej grupy lub dodać go za pomocą ikony plusa. Zarządzaj projektami efektywnie i śledź postępy zespołu, aby osiągać cele szybciej i skuteczniej.